Preview. Demo version. Preview.
Nie lubię nigdzie przyjeżdżać na e, dwa razy na to samo miejsce, dlatego dzisiaj wybrałem taką e, jakby okoliczną żwirownię obok mojego miasta Goleniowa. Dawniej tu przyjeżdżałem, był bardzo słaby dostęp, było tylko kilka stanowisk i w tym łowisku był pewien taki problem, że na dnie e, było bardzo dużo takich glonów i e, kluczem było znalezienie sobie czystego miejsca. W tej chwili sobie rzuciłem na trzydzieści jeden i pół metra kilka razy. Zobaczyłem, że koszyczek fajnie się przemieszcza, że jest dosyć czysto, więc na razie zostawiam sobie tą właśnie taką dosyć krótką linię, trzydzieści jeden i pół metra. No, taki minimum sprzętu, a tutaj wziąłem, to mam samochód. Jeżeli to łowisko nie zostało wykłusowane, to tu były fajne leszcze, takie zaczynały się od pięćdziesięciu centymetrów. Nigdy ich nie łowiłem dużo, ze dwa, ze trzy to max, ale były ładne, nie? Tak jak już wziął, to fajny. Więc no mam nadzieję, że jakiś właśnie taki leszczyk dzisiaj się skusi. A jeszcze tak fajnie wiaterek idzie prawie że w moją stronę, więc, więc teoretycznie ta rybka się właśnie tu może wszystka cała przesunąć właśnie z tamtego brzegu. Zawsze jest dobrze ustawiać się pod wiatr, dlatego że całe jedzenie jest spychane w tą stronę i ryba też za tym podąża. Ryba nie jest głupia, cały plankton, wszystko idzie właśnie w tą stronę. Kiedy jeździłem gdzieś tam na karpie, na nawet jakieś łowiska komercyjne, to zawsze sobie stawiałem, stawałem właśnie tak, żeby wiatr wiał mi prosto w twarz. Może się trudniej rzuca, ale efekty miałem zawsze znacznie lepsze niż po tamtej stronie, gdzie widać taką właśnie flautę. Do zanęty dzisiaj użyję Piotra Lorenza Grand Prix, zawodniczą serię leszcza. No i tyle. Nie będę dawał żadnej gliny, żadnej ziemi. Z tym, że tutaj e, od razu, no i oczywiście pinkę mam z zeszłego tygodnia.
Z zeszłego tygodnia pinka o tyle w takim stanie mi przetrwała właśnie w piwnicy, w takim stanie, więc tutaj w przeciwieństwie do tego ostatniego łowienia tych leszczyków tam, gdzie, gdzie nie dałem wstępnego nęcenia, tutaj podam kilka kubków od razu, e, takich kilka koszyków, którym będę łowił e, na początek. Tak, a tutaj troszeczkę użyję dzisiaj wiadra. Tej zanętki damy dzisiaj troszeczkę więcej niż ostatnio. Trochę wody z łowiska. Nic nie będziemy nic przecierać. Po prostu zanęta feederowa nie może być taka mm, zgaszona. No chyba że w łowisku mamy ukleję albo właśnie drobną rybę, którą nie chcemy łowić, to warto wtedy taką zanętę zgasić. I tym sposobem jest często dolanie wody albo jakieś melasy, żeby ta zanęta mniej zaczęła pracować i wtedy ukleja nam nie będzie w łowisku przeszkadzać. To tak, to jest to w takich okolicznościach tak. Albo jak chcemy łowić leszcza, tak, który też nie lubi takiej mocno pracującej zanęty, on woli, żeby tam zanęta sobie tam yy, tylko się tak rozścielała po dnie. Dobra, tu robimy nęcenie. A takim niedużym koszyczkiem czterdzieści gram przez ten wiatr. Bez przyponu na razie. No i zobaczymy. Okej. Tak. Chwilę odczekamy. Cyk, cyk. I wysypujemy zanętę. Taki bym powiedział raj dla krosowców, dla posiadaczy kładów. Fajne miejsce, żeby sobie gdzieś pojeździć, poszaleć. A ja idę po okulary i po stolik.
Bo nie zabrałem się na raz. No i zobaczymy. Rzuciłem trzy. Tak się zastanawiam, jeżeli ktoś tutaj tak zainwestował, rozplanował, rozplantował to wszystkie te, tą ziemię. Tu były takie wały, góry. I z tamtej strony zrobiony jest fajny też brzeg. Może ktoś to łowisko przyjmuje, może Wody Polskie, może P Z W, nie wiem. Nic nie słyszałem na ten temat i nie wiem, ale byłoby fajne. Fajnie, jakby tutaj ktoś zarybił, zrobił jakieś fajne łowisko. Widzę, że jakieś wskazanie jest. Jakieś branie. Tu zobaczcie, nie wiem, czy widać szczytóweczkę. O, o, o. To nie jest fala, było, było takie pociągnięcia. Więc coś się dzieje. Tutaj jest też dużo drobnicy, nie? Która na pewno na początek będzie przeszkadzać sobie gdzieś tam próbować e, coś podjeść. Może nawet już wisi, zobaczymy. Nie było mnie, więc zatniemy, przerzucimy. Czy coś siedzi, czy nie? Ale będziemy wiedzieć. Chyba nie. A jest jednak, no tak jak myślałem, płoteczka. Czyli zanim nie przypłyną jakieś takie yy, grubsze leszczyki, jakaś może większa rybka, to takie o płoteczki <laughs> będziemy łowić. No ale ona później, jak grube ryby wpływają, to taka ryba ucieka, więc nie mamy się co przejmować. Chyba że nam za bardzo przeszkadza, no to wtedy można sobie jakoś wygrubić przynętę, zastosować jakieś tam dumbbellsy albo yy, jakieś kastery, kukurydzę. Wiadomo, że ja dzisiaj robię robaki, no to robaczki to będą raczej przysmakiem takich drobnych ryb. O, mamy branie, ale to raczej drobnica, bo widać po szczytówce takie drob, dro, drobne uderzenia. Leszczyk tutaj to jak pociągnie, to szczególnie ten większy. A tak jak mówię, no trzeba się dać wyszaleć, trzeba poczekać, aż te leszcze przyjdą, poszukają tej zanęty. Jeżeli, jeżeli będzie tak, że ta drobnica nie będzie dawać spokoju, o, to są też inne sposoby na to, żeby ją wyeliminować. Jednym ze sposobów. O, mamy coś. O, coś mamy większego. Coś mamy większego. O, czyżby? Od razu coś? Nie, no nie wierzę. <laughs> No co, słuchajcie, no chyba że coś podpiąłem pewno. Pod za ogon. <laughs> Nie, no coś mamy cięższego. Większego. Nie, no nie wierzę.
Co to jest? A to zielsko było. <laughs> Zielsko ciągnąłem i miałem wrażenie, że jakaś większa ryba. No tak to jest, jednak tam ziele jest. No ale jakoś chyba rybka sobie znajduje tą przynętę, więc no zostawiamy na razie w tym miejscu. GoPro, stop recording. A złowiłem kilka takich drobnych ryb i chłopak przechodził wędkarz i dał mi kukurydzę. Założyłem dwie kukurydze na haczyk. Eee, bo miałem tylko pinkę, a niestety pineczka przyciąga tutaj bardzo mocno drobnicę, więc tą pinkę bardziej wrzuciłem do, do zanęty, założyłem trochę większy koszyk i czekam tutaj na te leszczyki. Wierzę w to, że one tutaj jednak jeszcze są. Tutaj ten kolega, który był, z którym rozmawiałem, no trochę mi potwierdził, że jednak są ryby, że się zdarzają fajne przyłowy, fajne ryby, że i nawet złociste karasie większe i liny, więc no jest jakaś nadzieja, tylko cały czas się zastanawiamy, co tu się dzieje właśnie, dlaczego to tak ładnie zostało zrobione. Być może, że to powstanie jakieś fajne łowisko. Oby, oby można było gdzieś tu blisko domu jechać. Dla mnie każde takie łowisko, każdy taki pomysł, jeśli ktoś to chce wziąć, nawet jeżeli będzie chciał wziąć za to jakieś pieniądze, jakąś opłatę, a ryba by była, to czemu nie? No, to jest zawsze jakaś wartość dodana, bo czasami trzeba coś tam zapłacić, tak? Zrobić jakąś opłatę, ale, ale fajnie się później bawić. No, więc tutaj założyłem na haczyk dwie kukurydze, bo wiem, że tutaj te leszcze, jeżeli są to takie powyżej pięćdziesięciu centymetrów, to taką kukurydzę to po prostu, że tak powiem, no ze cztery czy pięć by takie wciągnął naraz, nie ma żadnego problemu. Z drobnicą sobie można też poradzić czasami jeszcze inaczej. Pamiętam, kiedyś miałem w Chociwlu taką sytuację, że miałem leszcze w łowisku, które łowiłem tam co któryś i bardzo dużo miałem drobnicy i uklejek, więc yy, przypomniałem sobie taki patent, który usłyszałem yy, od Marcina Kostery w jednym z filmów yy, tego z yy, Matrixa w tej chwili. Yy, no i Marcin powiedział, że warto wtedy zrobić na przykład serię, serią zanęcić kilka koszyków, a później łowić na, na przykład na samą jakąś oliwkę albo bombkę, albo sam pusty koszyk. I tak właśnie zrobiłem. W tym Chociwlu nęciłem po kilka serii koszyków z robakami. Do tego jeszcze wcześniej trochę zgasiłem tą zanętę, dodałem więcej tam melasy do zanęty.
Yy, I rzucałem sam koszyk. Łowisko się uspokajało, ta ukleja nie przestała właśnie szaleć. I wtedy zacząłem łowić leszcze, leszcz po leszczu, leszcz po leszczu. Jak tylko założyłem koszyk i zanętę i robaka, od razu była ukleja. Więc w ten sposób też można sobie poradzić. Taki właśnie patent kiedyś słyszałem i zastosowałem i raz mi się właśnie to pięknie sprawdziło. Oczywiście nie zawsze się to sprawdzi, no ale właśnie w tym chodziwlu, w tym chociwlu się tam sprawdziło. Nie wiem, koszyk na open window, no idzie bardzo celnie. Dodaję więcej robaczków do tego i częściej przerzucam też w łowisku, gdzie czekamy na leszcze, a wiemy, że jest dużo drobnicy, to trzeba częściej przerzucać, dlatego że drobnica to wyjada, nie? Na tym łowisku, o którym mówiłem w ostatnim filmie, tam nie było tej drobnicy, więc ja się nie bałem. Mogłem sobie tam zacząć budować ten łowisko bez wstępnego nęcenia, bo nie musiałem tak często przerzucać. Wiedziałem, że te leszcze po prostu sobie wyjdą i ta zanęta na nie czeka, a tutaj niekoniecznie mam tą pewność, jeżeli wiem, że jest stado jakiś właśnie płotek, wzdręg, które po prostu wykorzystują tą sytuację i wyżerają tą zanętę, nie? No, więc y, trzeba też nad, o tym pamiętać, że chcemy złowić leszcza, no to yy, może być tak, że on jak już przypłynie, to już nie ma do czego przypłynąć, bo już nic w łowisku nie ma, więc yy, nie wolno za długo czekać. Nie, nie mogą to być jakieś przerwy, nie wiem, dziesięcio-piętnastominutowe, tylko tam najdłużej pięć minut pach i koszyczek, pięć minut pach, koszyczek, nie? Wtedy sobie rzucamy. Mamy nabranie. Widać, że drobnica cały czas tą kukurydzę atakuje. Przerzucam co parę minut zestaw, dokładam pinki. Czekam, aż przypłynie leszczyk i jak już przypłynie, to znajdzie coś tam na dnie i może się doczekamy jakiegoś większego. Założę też yy, dłuższy przypon. Mam tutaj taki piórnik kupiony w Match Pro kiedyś. Do przyponów o długości siedemdziesiąt centymetrów. Tylko czy ja jakiś mam? I na jakiej żyłce? Zaraz sprawdzimy. O, tutaj dużo pracy przede mną. Co my tu mamy? Aha, mamy yy, osiemnastkę na dwunastce przyponie, szesnastkę. Hmm. Mam malutki haczyk na dużym przyponie. No nie wiem, czy tutaj na te leszcze, na kukurydzę. Te straszne pustki mam. Właściwie mam tylko osiemnastki haczyki na, na, na dziesiątkach przyponie. I no tu potrzebuję troszeczkę Eee, na dwunastce, przypomnę na dziesiątce, ale no haczyk co najmniej czternastkę. Się okazuje, że mam straszne pustki w tym piórniku, więc będę musiał po prostu zawiązać jakiś haczyk i użyjemy tutaj Kamasana. Potrzebuję większego haczyka. Dwunastka to może nie, gdzieś czternastka. O, tak żeby dwie kukurydze i żyłeczkę jeszcze jakąś by się przydała. Dwunastka jakby była, to byłaby idealna. O właśnie, takiego mocnego zestawu na dwie kukurydze. Te leszcze tutaj są duże, jak one przypłyną, to im tutaj nie stanowi, bo ja tutaj nawet to je łowiłem na zestawy karpiowe, więc myślę, że tutaj nie, ta finezja nie jest aż taka konieczna, więc sobie tutaj z tego za chwileczkę zrobię yy, kilka przypłonów takich dłuższych, siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. No i teraz jak zrobić taki właśnie, jak zawiązać taki haczyk, taki przypon, tu ja robię sobie takie kółeczko. O. Z takim wąsem tutaj, tak? Prawą ręką trzymam. Biorę sobie jeden haczyk. Hmm. Tak jak mówię, czternastka, Kamasan. Kamasan. Hmm. I przykładam sobie w ten sposób. Tak? Ten wąs jest tu. I łapię sobie prawą ręką za trzonek. Wkładam te dwa palce tu. Te dwa. Hmm. Te. I co robię? Przekładam razem z wąsem. Tak? Raz. I wąs też, tak? Razem z tym haczykiem. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć razy. O. Łapię teraz lewą ręką tu. Tu zaciągam. Zaciągam za tego wąsa. O. I już mamy w ten sposób zrobione, tak? Teraz trochę ślinie. Dociągam jeszcze troszkę mocniej i teraz paznokciem delikatnie zsuwam do łopatki. O. I już teraz to mocniej zaciągam, ale muszę to wziąć tego węsa teraz w zęby i zaciągam to.
O, zaciągnąłem, trzymając jednocześnie tutaj w ten sposób kciukiem cały ten e, haczyk. Tu miałem, to miałem w zębach i tu ciągnąłem. Jeżeli się nie urwie, to znaczy, że jest całkiem fajnie, dobrze zawiązany właśnie haczyk, tak? Mhm. No i tutaj oczywiście trzeba obciąć końcóweczkę nożyczkami. O, i mamy zawiązany haczyk, proszę bardzo. Tak, widać? Zawiązany haczyk i odmierzamy sobie siedemdziesiąt centymetrów teraz na tym. O, tu sobie odmierzamy siedemdziesiąt centymetrów. W taki sposób. O, tu jest siedemdziesiąt. Zaginamy, robimy pętlę, pętelkę, zawiązujemy i mamy gotowy przypon. I to jest taka podstawowa umiejętność wędkarza, czy tam spławikowego, czy federowego. Mamy teraz długi przypon, na leszcze troszeczkę lepiej. Zanim on poczuje, dlaczego długi przypon? Dlatego, że zanim on poczuje opór koszyka, bo teraz mam gdzieś około czterdzieści parę, pięćdziesiąt centymetrów przypon, to on sobie już go zassie bardziej tą przynętę i wtedy, wtedy, kiedy już będzie odpływał, nie wiedząc, że ma haczyk w pysku, zanim się zorientuje, zanim wypluje, no to my to wyczujemy, zobaczymy na wędce i, i zdążymy to zaciąć. Poza tym na dłuższym przyponie też przynęta się fajnie prezentuje, bo, bo ona pięknie właśnie opada tak dłużej, nie? Jeżeli to jest pinka, leciutka, mała przynęta, to długo opada i też jest lepsza prezentacja przynęty. Słoneczko zachodzi. Zrobiła się flauta na wodzie. Cieplutko. Cały czas przerzucam zestaw. Wierzę, że te leszczyki przypłyną, może jedna sztuka, może dwie sztuki, ale że właśnie będzie te konkretne branie. Konsekwentnie na haczyku kukurydzę zmieniłem tylko to, że założyłem haczyk czternastkę Kamasan i założyłem e, e, dłuższy przypon siedemdziesięciocentymetrowy. Ja już po łowieniu. Nie udało się złowić leszcza, jakiegoś żadnej większej ryby. Drobnicy było po prostu masa. Jak tylko założyłem robaki, nawet jak dopiąłem tylko do kukurydzy, to od razu się czepiała płotka. Jak założyłem też jakieś, jakąś mniejszą kukurydzę, też była jakaś płoteczka krasnopióra.
Żałuję trochę, że nie, nie rozłożyłem wędki na metodę. Miałem też pelot, pelet Osmo i, i dumbbellsy. Może następnym razem. Na pewno spróbuję jeszcze następnym razem z, z większymi przynętami. Powkrajać troszeczkę dendrobeny, dać jakiegoś grubego robaka, wygrubić to wszystko i spróbować jeszcze raz. Jeżeli się okaże, że, że, że się nie uda, to znaczy, że prawdopodobnie to łowisko no może, może nie ma tych większych ryb. Tutaj naprawdę w zeszłym roku i dwa lata temu widziałem, jak przyjeżdżałem, było dużo imprez nad wodą, różnych rzeczy. No nie wiadomo, czy ta ryba tutaj też nie została wy-, wykłusowana, bo to jest jakby taka, powiedzmy, powiedzmy, że woda niczyja. I nie wiadomo, co tutaj pływa, nie? No drobnica jest, tak jak ktoś tam chce się powiedzmy pobawić na jakiegoś bacika, przyjechać sobie z dzieckiem, no to, to się nałowi po prostu tak, nie? Natomiast mnie nie, <laughs> nie interesuje już łowienie drobnicy, albo grubo, albo wcale i tyle, nie? Także no dzisiaj się nie udało przy tym, co miałem, no ale odpocząłem sobie, wieczór się zbliża. Wracam do domu, przede mną ciężki tydzień, jak zresztą przed wami, ale, ale spokojnie dam radę. Także życzę wam wszystkiego dobrego. Do następnego.